Zrób z tą informacją co chcesz, ale w twojej mosznie mogą wyrosnąć oczy. Jest to guz zwany potworniakiem, a najczęstszym miejscem jego powstawania są jądra i jajniki. Przyczyny jego powstawania nie zostały jeszcze w pełni odkryte. Jedna z hipotez zakłada, że potworniak pojawia się w wyniku zakłócenia procesu kształtowania się połączonych bliźniąt. W rezultacie jedno z bliźniąt staje się pasożytem o średnicy do 25 cm. Tkanki embrionalne, z których miały powstać narządy i części ciała bliźniaka, tworzą oczy, zęby, włosy, a nawet kończyny na górze. I niestety guz nie zniknie samoistnie. Konieczna będzie operacja w celu jego usunięcia, a jeśli jest złośliwy, pozostanie chemioterapia. Horror! Tyle problemów z powodu guza, który mógł być twoim bratem. Mogliście razem grać w piłkę lub rywalizować w grach wideo, ale zamiast tego idziesz na chemioterapię.